Nie, można jak godność księdza?
To jest tak. Tu jest emeryt u księdza Irli Stefana w Krzeczowie.
Tak, tak. Tak.
Chwali sobie, bo na ogół dużo uroczystości mamy, nie tylko święcenie kościołów nowych, ale także mamy piękne sanktuarium Bochni.
Tak, tak.
Ja tam bardzo często spowiadam już od 7 rano aż do wieczora.
Aha. Jak jest odpust.
Tak jak jest odpust. A już wiem, że ksiądz proboszcz ogłosił, że będą wszyscy księża z wojnickiej kolegiaty głosić kazania na tym odpuście.
Mhm. Aha. Tak.
Zaczyna się ostatniego,
Ksiądz też się tam dorwie?
tak, zaczyna się ten odpust od ostatniego września aż do 7 października.
Aha.
Szczęść Boże wszystkim turystom i temu panu, co to trzyma.
Tak, szczęść Boże nawzajem. A to z rodem skąd ksiądz jest z rodem?
Dębica. Tak samo jak Kania ksiądz tutejszy.
Z Dębicy. Aha, tutejszy też z Dębicy pochodzi.
To z tego kościoła ksiądz.
Tak, tak, co pochodzi, rodem pochodzi z Dębicy.
On jest właśnie stamtąd.
Aha.
A nie pisać Zdzisław mi na imię.
Aha, Zdzisław.
Nie mówić, nie pisać tylko, nie tego.
Nie trzeba. A to się domyślą ludzie.
To jest w książkach, to w razie czego każdy ksiądz otwiera.
W książkach jest, no ale wszystko, każdy ksiądz.
Lepiej nie mówić, bo to...
A nie ma się czego bać.
<laughs> Jeszcze powiedzieć, że na wietrze to się to wszystko chwiało.
A to, no, to jest taki szum od wiatru jest. Taki jest, nagrywa się strasznie tego.
No właśnie. No.
No ale jak się, jak
A to niech się wasza rodzinka czas cieszy, bo ja zaczynam wciągać młodzież do religijnych tekstów w obcych językach.
wiatr.
Zawsze noszę ze sobą. Mogę nawet dać tu.
W obcych językach.
Dla młodzieży. Dla młodzieży. O.
W obcych językach, no to ja w obcych językach.
W obcych językach? Nie. Łacinę każdy umie czytać.
A, łacina. Aha.
A to jest też łacina.
Aha.
Tylko może znajdę, ale wziąć, bo to jest pamiątka ode mnie.
A nie, to ja, to gdzie to... Aha, aha.
A tu jest napisane po łacinie w ten sposób. Wierzę w jednego Boga, credo in unum Deum. A tu jest, śpiewa się do Najświętszego Sakramentu. Witaj, prawdziwe ciało narodzone z Maryi, jest ty dla nas, jesteś przepowiednią naszej także śmierci w przyszłości. O Jezu słodki, o Jezu pobożny, o Jezu Synu Maryi. To ja to daję lektorom, oni muszą to umieć.
Aha. Aha, aha, to po łacinie.
Tak, oni, jak oni hiszpańskie, tak samo niektórzy już słyszałem, jeszcze niemieckie obok tego.
Aha. Aha. Aha.
Jest greka już i łacina wraca.
Tak, tak, tak.
No, to niech tam będzie.
No to ja, są te trydenckie msze, to jak ksiądz tak odprawiał w rycie trydenckim.
To znaczy jeden
W rycie trydenckim.
mi ucieka na Trydencką albo do Tuchowa.
Aha.
To ta, co w Bochni, to jest mało, bo tam jest więcej.
W Tuchowie są odprawiane? Idzie ksiądz proboszcz tutaj.
Mikołaja.
Tam jest trochę więcej łaciny właśnie w Tuchowie i czasem.
Szczęść Boże. Co to ksiądz tyle prowadzi, tyle zakonnic?
O, to tu już wszyscy siądą.
Wszyscy za księdzem lecą?
Same sobie idą, nikt nikogo nie prowadzi.
Same. Szczęść Boże księżu.
Jeszcze się idą pomodlić chyba.
No trzeba się pomodlić. Jeszcze idą się pomodlić.
To jeszcze udzielę błogosławieństwa po japońsku, ale nie pisać. Meditacji. Seitsumibitu, chichi, toko, to seirei, nominani, yorite, amen. A komunię świętą po węgiersku dam. Chrystus teste, amen. Ja ćwiczę to z młodzieżą.
Aha, żeby tak trochę znały języka trochę.
Każdy trochę musi umieć.
Tutaj widziałem teraz był ksiądz też i z tego, z Pasierbca, ten co emeryt też był tu.
Trochę musi umieć.
Bo widziałem się z nim.
Tak, był, Józiu był. A skąd go znacie?
Widziałem, bo...
Tą drogą to do autostrady dojedzie, czy trzeba się cofnąć, tak?
Nie, nie. Cofnąć się i tam, tamtą stronę jest wjazd na autostradę. Na autostradę pan chce jechać, tak? No to w tamtą stronę jest wjazd tam.
Tam jest wjazd, tak.
Tak, tak.
No i wie pan co? Ja tak dwie strony to w niektórych językach mówię z tymi młodymi, a ich to imponuje.
Tak, tak. Aha. Tak, tak. Mhm.
Jeszcze jak im zaśpiewam po ukraińsku trzy melodie religijne, to potem się pytają, co to znaczy.
Aha. Aha.
No bo trzeba czymś się zająć u nich.
No trzeba, no.
A ja jako emeryt to już ani nie uczę, ani nie mam wiele tych ksiąg tak zwanych urzędowych.
Się robi to, co się lubi. <laughs> Tak.
No to biorę się do drukarki.
No ale... Aha.
Bo jedna to jest drukarka pamięciowa, ta Optima z 80. lat, na której pisałem.
Jeszcze działa.
To jest pisane na tej, co była wydana w 80., jeszcze komputera nie było.
Aha.
A komputer pierwszy to miałem wcześniej niż w seminarium zaczęli się uczyć.
Mhm. Mhm.
Już posługiwał się komputerem. No, to jest kierowca tego księdza i zakonnic chyba.
Tu jedzie tym ksiądz? Nie. Ja wiem, to znam. Nie, nie, on jest... No nie, ma tam, często wozi ich tam.
Znaczy najęty. No.
Nie mogę się z księdzem dobrodziejem nie przywitać.
To ja powita.
Proszę księdza Stefana proszę pozdrowić.
A to my się znamy dobrze.
Z Krzeczowa przecież.
Brodę pan zapuszcza?
To my się przecież znamy
Tak, o, tak, o.
No.
obydwa. No.
Znam, wójt.
No.
No to tak wszystko... Nie, bo byłem na Pasierbcu 4 razy teraz, czwarty raz teraz i tam ksiądz już jest. W tamtym roku już kończył kadencję, a w tym roku nas witał.
Ale wie pan co? Nawet Józiu nie wie, że jak nie było jeszcze kościoła murowanego, to ja tam odprawiał 75 razy w drewnianym.
Tam w Pasierbcu.
Chodziłem pieszo z Łososiny Górnej, bo mnie Julek wołał.
Aha.
Tam jest kościelny Julek.
Aha. Aha.
Bo mnie Julek wołał i odprawiałem ludziom.
No. Teraz był też w tym roku ksiądz biskup Jeż też tam był. Homilię wygłaszał.
Tak, też.
A ksiądz proboszcz jedzie z zakonnicami tam. <laughs> 4 zakonnice biorą, a to innym samochodem.
No i do zobaczenia.
Szczęść Boże! Burmistrz. To szczęść Boże, na razie wyłączę.